Gorzka wódka, gorzka wódka, nie będziemy pili.
Mocniej.
Trzeba, żeby państwo młodzi wódkę osłodzili.
Moment i...
On...
Moment. Całujemy. No co? Proszę bardzo. Pięknie, dobrze. Ładnie. Oj, idą po bandzie. I teraz, i teraz, dobra. No jak ładnie się wycałowali. Poprosimy Huberta o sprawdzenie wódeczki. Sprawdzaj, Hubert, czy jest gorzka. Chyba jest jeszcze gorzka, nie? Gorzka jak nie wiem co. Nie. Lecimy dalej.
Ona temu winna, ona temu winna, pocałować go powinna. Ona temu winna, ona temu winna, pocałować go powinna.
Całuję. Całuję. Ale lecą po bandzie, oho, ho. Dzieciaki, odwracać się. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O, o, Hubert już poszedł. Dalej gorzka.
Nie pijemy wódki, nie pijemy wódki, bo całunek był za krótki.
Nie pijemy wódki.
Bo całunek był za krótki.
Stop. Całują się, proszę bardzo, elegancko. Patrzymy na to wszystko, patrzymy. Dzieciaki odwracają się. Ale nie, tu nie ma dzieciaków, to sama młodzież, dobrze? Uwaga. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, stop, poczekaj, poczekaj, dobra. Hubert, sprawdzaj, czy już wódka osłodzona. Jak tam? Dalej gorzka! Rafał, lej Hubertowi. Moment.
Nas uczyli w szkole, nas uczyli w szkole, że całuje się na stole. Nas uczyli w szkole, nas uczyli w szkole, że całuje się na stole.
No wychodzimy na stół, no co tam się na coś tam wieczorem. Poczekaj, przepraszam, poczekaj, poczekaj, stój, jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie. Nie pij jeszcze, poczekaj. Jeszcze nie! Trafił mi się tutaj cwaniak. Moment. Dobrze, uwaga, uwaga. Uwaga.
On jest temu winien, on jest temu winien, pocałować ją powinien.
Liczymy do dwunastu. Uwaga! Jeden, dwa.
Dobra, stop. Hubciu, momencik. Hubcio wali po całej lufie. Żeby zszedł nam elegancko. Znaczy zszedł. Siadł do stołu.
Dobra jest!
Dobra!
Słodka wódka, słodka wódka, już będziemy pili, bo nam tu państwo młodzi wódkę osłodzili.
Pijemy do dna słodziutką wódkę, prosimy uprzejmie za zdrowie młodej pary, kąsamy do dna, prosimy bardzo.